No witam serdecznie. Dziś porozmawiamy sobie o instrumentach. Tak więc numer jeden to proszę bardzo, tutaj mam gitarę. Gitara jest moim ulubionym instrumentem. Żarty na bok, drodzy Państwo. Dziś porozmawiamy sobie o instrumentach finansowych. Co myślałeś, że będziemy tu koncert grać? Ha, ha. <laughs> No to zagrajmy. Wyobraź sobie, że twój portfel to orkiestra. No i teraz jako kowal własnego losu, a właściwie dyrygent własnego portfela, musisz wybrać swoich grajków. Więc poznajmy, kogo mamy do wyboru. Akcje, E T F, C F D, obligacje, złoto, krypto, gotówka, fundusze, opcje, lokaty. Jedne obarczone są większym ryzykiem, inne mniejszym. Lokata. Lokaty to instrument o bardzo niskim ryzyku. Działa to tak, że pożyczasz pieniądze do banku na pewien czas. Oni sobie przez ten czas używają tych twoich pieniędzy, pożyczają klientom, inwestują je, a po zawartym w umowie czasie są zobowiązani zwrócić ci te pieniądze z odsetkami. Ofiara staje się łowcą. Teraz to nie bank ściga ciebie o pieniądze, tylko ty ścigasz bank o pieniądze. A jak bank jakimś cudem powie ci, że macie w dupie i nie wypłaci ci twoich pieniędzy, to podkładasz im bombę jak w Fight Clubie i masz wyjebane. Możesz się wtedy nazywać buntownikiem przeciwko konsumpcjonizmowi, przeciwko yy, kapitalizmowi. Nie, a tak szczerze to bankowy fundusz gwarancyjny oddaje do stu tysięcy złotych w razie jakby bank upadł. Wysokość wypłaconych odsetek zależy od czasu trwania lokaty i oprocentowania. To jeden z niewielu instrumentów, w których wiesz, ile zarobisz po jakim czasie. Oczywiście pamiętaj o podatku. Belki. Nie kurwa Belgii, tylko belki. dziewiętnaście procent. Czyli tyle, ile masz lat. Albo mniej. Kryptowaluty. Nie wiem, bo nie jestem gejem. Dupę sobie wsadźcie te elektroniczne pieniążki. Złoto. Złoto to taki safe w wersji premium. Nie zarabia dużo, ale chroni wartość twojej kasy przed inflacją. Plus jest fizyczne. Jak przyjdzie wojna, przyjdą, zapukają, no to pakujesz je do plecaka i spieprzasz na Malediwy. A państwo może ci wtedy pomachać na pożegnanie. Minus? Nie generuje odsetek, nie generuje dywidend, nie śpiewa, nie tańczy, nie sprząta. Leży i wygląda ładnie i powoli sobie rośnie jego wartość. Ale w czasach kryzysu to jeden z niewielu aktywów, jedno z niewielu ak- jedna, jeden, jedno z niewielu aktywów, który w każdym kraju uratuje ci dupę. Gotówka. No jeśli budzisz się z pistoletem przy głowie i nie masz... Jeśli budzisz się z pistoletem przy głowie i masz do wyboru przejebać całą wypłatę w kasynie albo trzymać ją w gotówce, no to już sobie ją trzymaj. W innym przypadku polecam wybrać coś z poprzednich sposobów albo z następnych do gromadzenia swojego kapitału. Oczywiście gotówka daje możliwość bycia elastycznym, no i tak bez jaj, no już naprawdę warto mieć trochę tej gotówki, chociażby po to, żeby zainwestować. Chociażby po to, żeby zainwestować ją w razie nagłej promocji, na jakieś ciekawe akcje lub po prostu na czarną godzinę, która oczywiście nie przyjdzie, bo jeżeli idziesz na szczyt, to nie oczekujesz porażki. Czarna godzina nigdy nie przyjdzie. Nigdy nie przyjdzie czarna godzina. Nie może przyjść czarna godzina. To teraz coś dla utalentowanych gamblerów. C F D. Zakładasz się, w którą stronę pójdzie...
Oj. Zakładasz się, w którą stronę pójdzie cena akcji. Góra, dół, góra, dół. Nic nie nabywasz fizycznie, po prostu się zakładasz, tak jakbyś obstawiał wyścigi konne. Załóżmy, że jesteś przekonany, że Orlen w najbliższych dniach spadnie o kilka procent. Chcesz wykorzystać tą swoją wiedzę, przekonanie, dar proroctwa. Chcesz go wykorzystać i spieniężyć. Do tego służy nasze kochane C F D. Możesz grać na spadki, ale na wzrosty też. Na X T B zobaczysz różne wielkości dźwigni finansowej przy C F D. Dźwignia oznacza, że jeżeli otworzysz pozycję na dziesięć złotych na dźwigni jeden do dwudziestu, to jest ona tak naprawdę warta dwieście złotych. W skrócie możesz dwadzieścia razy szybciej przejebać majątek albo jak ci się poszczęści, kupić nowy dom. Posiadając akcje danej spółki, stajesz się jej współwłaścicielem. Oczywiście nie oznacza to, że jak kupisz pięć akcji Orlenu, to możesz już współdecydować o przyszłości spółki. Nie, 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 na takie wybryki to musiałbyś już, musiałbyś mieć już spory procent udziałów w firmie. A to już takie taniutkie nie jest. Mimo wszystko w praktyce stajesz się współwłaścicielem i czerpiesz zyski, gdy firma się rozwija. A tracisz kasę, gdy firma odpierdala lipę. Twój kapitał płynie ze spółką na jednym okręcie. Akcje są instrumentem obarczonym trochę większym ryzykiem niż chociażby E T F. Dlaczego? No to jest proste, ponieważ twoja inwestycja jest bardzo zależna od tego, co zrobi jedna spółka. Jak nagle państwo uzna, że zakazuje towaru, który sprzedaje twoja spółka, no to ty masz też teraz lipę. W E T F-ie to ryzyko jest mniejsze, ponieważ jest to koszyk akcji, dzięki czemu jeśli jedna spółka spada i generuje ci straty, to cała reszta może podciągnąć twoją inwestycję do góry. No jest mniejsza szansa na to, że dwadzieścia spółek odjebie lipę niż e, jedna. No ale jak to się mówi, kto nie ryzykuje, ten nie pije szympansa. Tak samo jak akcje generują dużo większe ryzyko, tak też oferują dużo większy potencjał zwrotu. Coś za coś. E T F. Jeśli ktoś bardzo boi się ryzyka jak cipa albo po prostu nie może sobie pozwolić na utratę pieniędzy, bo ma dzieci, rodzinę, odpowiedzialność, gospodarstwo rolne, no to E T F będzie dla niego lepszą opcją. Dlaczego to wytłumaczyliśmy już wcześniej. Po prostu jest obarczony dużo mniejszym ryzykiem. To trochę jak drużyna piłkarska. Jak jeden zawodnik gra chujowo, ale cała reszta zagra dobrze, mecz życia, no to i tak ten zespół wygra. No, ten to jedno ogniwo, no w sensie może zaważyć na wyniku meczu, może oczywiście. Ale raczej reszta będzie starała się dźwignąć mecz. Ten dziesięć zawodników będzie się starało dźwignąć. Najpopularniejszym E T F-em na świecie jest S and P pięćset, który gromadzi pięćset największych spółek amerykańskich. Z tego powodu mówi się, że jest to jeden z najpopularniejszych instrumentów finansowych świata, ponieważ patrząc na jego długoterminowy wykres z czasem zawsze rośnie. Mimo wszystko E T F ten jest obecnie najwyżej w historii wyceniany, więc, więc jak chcesz na takim szybciutko pomnożyć swój majątek, no to muszę cię niestety rozczarować. Obligacje. Sama nazwa obligacja wskazuje na to, czym ona jest. Polega to na tym, że kupując obligacje, pożyczasz pieniądze firmie lub państwu, a ten podmiot jest zobligowany by zwrócić ci pożyczkę i to jeszcze z odsetkami. No i właśnie na tych odsetkach zarabiasz. Na przykład kupujesz obligację skarbową o wartości tysiąca złotych na trzy lata z oprocentowaniem rocznym pięć procent. Co roku dostajesz pięćdziesiąt złotych odsetek, a po trzech latach państwo zwraca ci tysiąc złotych z powrotem. Obligacje są uważane za bezpieczeństwo. Obli- Okej. Obligacje są uważane za często bezpieczniejsze niż <laughs> fundusze inwestycyjne. Wyobraź sobie, że chcesz inwestować, ale absolutnie nie masz ochoty ani czasu siedzieć i sprawdzać codziennie, czy Orlen rośnie, czy spada, czy Elon Musk coś odjebał na Twitterze. No to wtedy wchodzą oni, cali na biało. Fundusze. Fundusz inwestycyjny to taki wujek, który mówi: ty daj mi kasę, a ja to załatwię. On zbiera pieniądze od wielu ludzi, wrzuca to do jednego wora, a potem zatrudnia takich typów poważnych w garniturach, co chodzą i mówią, że dywersyfikują portfel. W praktyce oznacza to, że kupują różne akcje, E T F-y, obligacje, żebyś ty mógł sobie spokojnie w tym czasie oglądać YouTube'a i udawać, że inwestujesz. No, masz fundusze akcyjne, większy potencjał zysku, większe ryzyko, obligacyjne, nudy, ale bezpiecznie, no i mieszane, jak kebab. Trochę emerytury, trochę hazardu, choroszczy. Minus, za tę usługę smutni panowie pobierają prowizję, więc jak zarobisz sto złotych, to oni sobie wyrwą swoją działkę. Najlepiej samemu zostać takim smutnym panem, który wie wszystko o wszystkim, wie wszystko o wszystkim. I chuj. Opcje. No i teraz, drogie dzieci, wchodzimy w etap, przy którym nawet C F D to gamblingowy pikuś. Opcje to taki hazard, w którym nie tylko zgadujesz kierunek ceny, ale jeszcze robisz to z określoną datą ważności. Jak w mleku, termin minie i chuj bombki strzelił. Masz dwa główne typy. Call, grasz, że, grasz, że cena wzrośnie, i put, grasz, że cena spadnie. Ale bajer polega na tym, że możesz kupić opcję za ułamek wartości aktywa, a kontrolujesz cały pakiet. Brzmi super? Tak! Do momentu, aż cena pójdzie w drugą stronę i odkryjesz, że twoja tanio kupiona opcja jest warta tyle, co gumka recepturka w Biedronce. W tym filmie omówiliśmy większość instrumentów. Może nie większość, omówiliśmy najważniejsze, większość najważniejszych instrumentów finansowych, yy, które są. Teraz możesz sobie pogłębić się na ich temat, wybrać sobie swój instrument ulubiony, na którym będziesz grał koncerty. Musisz sobie tą orkiestrę składać, no bo no ten portfel to jest orkiestra mimo wszystko. Oczywiście jeżeli jesteś niesamowitym szaleńcem, no to ten portfel, ta twoja orkiestra może się składać też z jednego członka, ale ten członek nie, nie ogarnie wszystkich instrumentów naraz. Będzie po prostu solo sobie grał na gitarze i o, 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 śpiewał. To tyle na dziś. Do następnego.